Cześć, ja jestem Angelika, a Ty jesteś na moim kanale, na którym pomogę Ci się przygotować do matury z filozofii. Troszkę mnie tutaj nie było, przez ten czas pojawiła się grupka osób, które pojawiły się tak naprawdę skądinąd. Ten kanał miał mi służyć do pomocy przy moich lekcjach, a pojawiły się tutaj osoby, które są tak naprawdę z przypadku. Mimo wszystko bardzo mi miło, cieszę się, że takie osoby się tutaj pojawiają i jeżeli Wy chcecie tutaj być, tworzyć tutaj społeczność, no to ja oczywiście tutaj też będę. Nie jest Was jakoś ogromnie dużo, to nie jest jakaś ogromnie duża liczba, ale cieszę się, że w ogóle ktokolwiek tutaj jest. Nie spodziewałam się nawet czegoś takiego. Do rzeczy. Dzisiaj poruszymy sobie temat Immanuela Kanta, wielkiego filozofa z punktu widzenia maturalnego, ale nie tylko. Jeżeli ktoś wie coś o Kancie, to zgodzi się, że Kant wielkim filozofem był. No trudno się nie zgodzić, bo wszelka krytyka Kanta odbija się o kolejnego specjalistę, który nam tłumaczy, że my Kanta po prostu niedostatecznie zrozumieliśmy. Kant był wielkim filozofem, dokonał ogromnej rewolucji w filozofii i ja sobie wyobrażam Kanta jakiego takiego bardzo dokładnego filozofa, takiego, który bierze pod uwagę każdy przypadek, który wychodzi od tego, jak jest rzeczywiście, jak jest realnie, wychodzi od rzeczywistości, a nie od swoich domysłów i nie podważa rzeczywistości, bo rzeczywistość nie zgadza się z jego rozważaniami, ale zmienia swoje rozważania na podstawie rzeczywistości. Chyba każdy przechodzi przez okres kantowski, chociaż Kant jest dosyć trudny do zrozumienia, to mimo wszystko warto się na nim skupić. No i warto się na nim skupić, bo często pojawia się na maturze. <laughs> Okej. Kant jest tą osobą, która swoim życiorysem nas poucza, że nie trzeba być ani jakimś wybitnym, ani nie trzeba być jakąś młodą osobą w pełni sił, żeby osiągnąć sukces. Kant swoje takie przełomowe rozważania wydaje dopiero w wieku 60 lat. Też nigdy nie był jakimś wybitnym dzieckiem, jakąś wybitną osobą. Jego życie było bardzo nudne, bardzo usystematyzowane. Był filozofem uniwersyteckim, co w tamtych czasach, w tamtych czasach wielkie takie reformy filozoficzne odbywały się przez wolnomyślicieli, a nie przez filozofów uniwersyteckich. Kant był zarzucony ogromem pracy, też miał wątłe zdrowie, musiał to sobie rekompensować swoim poukładanym życiem. Codziennie jadł o tej samej godzinie, codziennie pracował o tej samej godzinie, spacerował o tej samej godzinie. Kant był mega, mega systematyczny. Kant też całe swoje życie spędza w jednym królewcu w Prusach. Niektórzy uważają, że nawet nie odbył takich dłuższych podróży poza granice królewca. Swojego kariera uniwersytecka też się kręci tylko cały czas na jednym uniwersytecie w Królewcu. Przechodził po prostu szczeblami swojej uniwersyteckiej kariery.
No i co? Filozofię Kanta można dzielić na filozofię przedkrytyczną i pokrytyczną. Filozofia pokrytyczna, ta filozofia krytyczna to są te jego wielkie, przełomowe odkrycia, krytyka czystego rozumu, praktycznego rozumu i władzy sądzenia, no i późniejsze dzieła. Przenieśliśmy się na salkę bokserską, akurat w idealnym momencie naszego wykładu motywacyjnego, bo Kant, mimo iż sportu nie uprawiał, to na pewno jedną wspólną cechę ze sportowcami miał, mianowicie wytrwałość. Do rzeczy. Kant łączy nam pogląd racjonalistyczny z empirycznym. Racjonalizm, czyli pogląd zakładający, że wszelkie prawdziwe poznanie opiera się na prawach rozumu, zwłaszcza na prawie racji dostatecznej i niesprzeczności, z empiryzmem, który głosi, że wszelkie poznanie jest uzależnione od postrzegającego przedmiotu i nie możemy poznać ogólnych praw, możemy poznać jedynie wrażenia. Także całkowita rozbieżność poglądów. No i jak Kant tego dokonuje? Teraz przed oczami wyświetli Ci się tabelka kantowskiego podziału sądów. Kant wyróżni, na samej górze widzisz sądy a priori oraz a posteriori. A priori w dosłownym rozumieniu oznaczają przed doświadczeniem i są to sądy czysto dedukcyjne, oparte na czystym racjonalizmie. Natomiast a posteriori oznaczają po doświadczeniu i są to sądy oparte na doświadczeniu. Natomiast na boku widzisz podział na sądy analityczne oraz syntetyczne. Sądy analityczne to są te, które po prostu coś analizują, rozbierają na czynniki pierwsze, ale nie poszerzają naszej wiedzy. Sądy syntetyczne natomiast już naszą wiedzę poszerzają. Na tabelce widzisz iksiki na samym początku przy sądach analitycznych, które są a priori. No i faktycznie to będę domena na racjonalistów. Faktycznie, gdy rozbieramy jakieś zdanie w sensie logicznym na czynniki pierwsze, no to nasza wiedza się nie poszerza. Wyróżniamy tutaj też sądy syntetyczne a posteriori. No faktycznie doświadczenie poszerza naszą wiedzę. Pojedziemy do innego kraju, zobaczymy inną kulturę, inne budowle i tak dalej. No i nasza wiedza się poszerzy. Ale Kant wyróżnia taki jeden dziwny rodzaj sądów. Sądy, które wydajemy, ale są najbardziej zastanawiające. Są to sądy syntetyczne, które są a priori. Są oparte na czystym rozumie, na czystym racjonalizmie, a mimo to poszerzają naszą wiedzę. Jak to możliwe? Według Kanta sądy te są możliwe w matematyce oraz czystym przyrodoznawstwie. Czemu? Zaraz się dowiesz. Żeby zrozumieć, jak te zastanawiające sądy są możliwe, musimy najpierw zagłębić się w filozofię Kanta. Kant zajmuje się kwestiami poznania. Zajmuje się naszymi zmysłami. Przyznaje, że nasze zmysły faktycznie poznają wrażenia, faktycznie to jest coś, co do nas przez zmysły dochodzi, ale Kant w tych zmysłach grzebie trochę głębiej niż inni. Kant próbuje znaleźć aprioryczne czynniki naszej zmysłowości. Aprioryczne czynniki, czyli te, które są w naszych zmysłach, niezależnie od otaczającej nas rzeczywistości. Coś, co jest częścią naszych zmysłów, a nie wrażeń, które do tych zmysłów dochodzą.
No i Kant stwierdza, że tymi apriorycznymi czynnikami naszej zmysłowości są przestrzeń oraz czas. Nie jesteśmy w stanie poznawać w inny sposób niż przestrzenny i czasowy. Ty teraz oglądasz mnie na płaskim ekranie, a mimo to widzisz mnie w przestrzeni, widzisz tą salkę, na której się znajduję, widzisz tą przestrzeń. Jak podnoszę rękę, to faktycznie widzisz, że ja tą rękę podnoszę w przestrzeni, mimo iż u Ciebie jestem na płaskim ekranie. Też ludzie odmierzają czas od wieków, wieków, wieków. Teraz czas odmierzamy sztucznie, ale w momencie, gdy nie mamy dostępu do zegarów, czas jesteśmy w stanie odmieniać porami dnia, porami roku, otaczającą nas rzeczywistością. Najgorszą karą dla człowieka jest izolatka, gdzie jest on pozbawiony możliwości odliczania jakiegokolwiek czasu oraz jest zamknięty w małej przestrzeni. Także Kant uważa, że przestrzeń oraz czas niekoniecznie muszą istnieć w świecie poza nami, ale na pewno są czymś, w jaki sposób my poznajemy. To jest część nas, nie część świata, w którym żyjemy. I teraz w tym momencie możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak możliwe są sądy matematyczne, które są aprioryczne, nie są oparte na doświadczeniu, a mimo to są w stanie poszerzać naszą wiedzę. Kant otóż uważa, że matematyka jest domeną naszej zmysłowości. Dlaczego matematyka jest domeną zmysłowości? No, Kant uważa, że matematyka zawiera sądy, które są powszechne i zawsze takie same. Nie ma dwóch matematyk, jest jedna matematyka. Na każde zadanie matematyczne jest jedna poprawna odpowiedź. Sądy te są konieczne i są niezmienne. A to, co jest empiryczne, zawsze jest zmienne. Więc sądy matematyczne muszą być aprioryczne, nie mogą być empiryczne. Sądy matematyczne mają zawsze za przedmiot przestrzeń oraz czas. No, faktycznie wyróżniamy sobie geometrię, która zajmuje się przestrzenią, wyróżniamy sobie wzory na czas, ale co z takimi sądami jak na przykład 5 plus 7 równa się 12? No to Kant również będzie sprowadzał do czasu, ponieważ Kant będzie uważał, że każda wielkość, tutaj wielkość 12, nie jest niczym innym jak wymienieniem 2 razy jedynki albo wymienieniem 5 razy jedynki plus 7 razy jedynki nam daje równocześnie 12. Więc Kant każdy sąd sprowadza do przestrzeni lub czasu. Z tego wynika, że sądy te nie mogą być czymś, co jest poza nami. Nie są ani empiryczne, są aprioryczne, mają zawsze za przedmiot przestrzeń i czas, więc są domeną naszych zmysłów. Zawsze się stosują do rzeczywistości z tego względu, że są częścią naszych zmysłów, są częścią nas. My sobie matematykę do rzeczywistości dostosowujemy. Kant oprócz zmysłów zajmuje się również naszym umysłem, czyli tym, co odbiera wrażenia, które dostarczają mu zmysły i sobie je przetwarza. Ale, żeby nie było tak łatwo i miło, nasz umysł dzieli się na dwie części. Tutaj tłumaczenia są różne. Ja będę używała na jedną część intelekt, a na drugą rozum.
Nasz intelekt nie robi nic innego, jak po prostu analizuje rzeczywistość na podstawie faktów, które je otaczają. Natomiast nasz rozum to jest ta część naszego umysłu, który robi dokładnie to samo, co intelekt, tylko że on nie ogranicza się niczym, nie ogranicza się faktami w rzeczywistości. Dlatego powstają sądy metafizyczne, które od tej rzeczywistości są dosyć odjechane. Jeżeli chodzi o intelekt, Kant tutaj również, tak samo jak w zmysłach, próbuje znaleźć aprioryczne czynniki naszego intelektu. Coś, co jest częścią naszego intelektu, mimo iż nie musi być poza nami, mimo iż nie musi istnieć w rzeczywistości, która nas otacza, która jest poza nami, a siedzi w nas. Tutaj Kant dochodzi do wniosku, że aprioryczną własnością naszego intelektu jest jedność, spajanie wszelkich wrażeń w jedność. Czyli teraz, oglądając mnie, słyszysz zarówno dźwięk, widzisz zarówno obraz, a też na pewno wydajesz jakieś sądy na mój temat, na temat Kanta, na temat tego, co mówię, tego, jakie są twoje odczucia z tym związane. I dzieje się to za sprawą niczego innego, jak po prostu twojego intelektu, który jest w stanie spajać różne wrażenia w jedność. Kant wyróżnia kategorię naszego intelektu, czyli to, pod jakim względem my sobie coś klasyfikujemy i spajamy w jedność. Dzięki kategoriom naszego intelektu możemy między innymi tłumaczyć sobie substancję, a tak naprawdę właściwie podważyć ją, ponieważ substancja nie powstanie na innej zasadzie, jak po prostu na zasadzie połączenia i odnalezienia w różnych bytach tego, co jest im wspólne. Więc substancja jest kategorią naszego intelektu. Mamy tutaj krytykę substancji. Również kategorią naszego intelektu jest kantowski podział na zjawiska oraz rzeczy same w sobie. Zjawiska, czyli fenomeny, rzeczy same w sobie, czyli noumeny. Nam się często po prostu wydaje, że my jesteśmy w stanie poznać coś jako rzecz samą w sobie, a tak naprawdę poznajemy tylko i wyłącznie kategorię naszego intelektu. Jeżeli chodzi o sądy metafizyczne, tutaj tak samo. W sądach metafizycznych również nie jesteśmy w stanie poznać czegoś jako rzecz samą w sobie, ponieważ sąd metafizyczny, jak na przykład, że Bóg jest panteistyczny, jest tak samo prawdziwy, jak że Bóg jest antropologiczny. Osoba, która myśli, że poznała Boga jako rzecz samą w sobie, poznając Boga antropologicznego, będzie miała odmienne zdanie o tym Bogu niż osoba, która poznała tego Boga panteistycznego. Więc sądy metafizyczne również nie mogą być poznane jako rzecz samą w sobie, ponieważ one nie mają jednego zasadniczego punktu weryfikacji, czyli istnienia realnego. To tego, co jest nam potrzebne do poznania jakiejkolwiek rzeczy. Okej, skoro już sobie powiedzieliśmy o naszym intelekcie, o jego apriorycznym czynniku, czyli jednoczenia wszystkiego w jedność i kategoriach naszego intelektu, możemy sobie już odpowiedzieć na kolejne pytanie z naszej tabelki, czyli mianowicie o sądy, które są czystym przyrodoznawstwem, które są oparte na Na prawach apriorycznych, a mimo to poszerzają naszą wiedzę, mimo to są syntetyczne. Sądy te będą możliwe właśnie dzięki zdolności naszego intelektu, bo my, posługując się kategorią substancji, jesteśmy w stanie dojść do czegoś nowego, znaleźć coś nowego w świecie, w przyrodzie, mimo że tego wcześniej nie widzieliśmy. Faktycznie to się będzie stosowało do tego, jak jest w rzeczywistości, do tego, jak poznajemy, mimo iż nie musimy tego konkretnie doświadczać. Więc za sprawą naszego intelektu możliwe są sądy o przyrodoznawstwie, które są sądami prawdziwymi, trzeba powiedzieć. I to był właśnie słynny przewrót kopernikański Kanta. Kant sam nadał tą nazwę przewrót kopernikański. Wiedział, jak doniosłe są jego odkrycia, to była nazwa, którą wciąż kultywujemy. No i o co chodziło? W przewrocie kopernikańskim, którego dokonał Kopernik, chodziło o takie diametralne zmienienie myślenia o świecie. Zmienienie teorii geocentrycznej na teorię heliocentryczną. No, to była diametralna, taka niepodważalna zmiana u podstaw w ludzkim myśleniu. To tutaj Kant proponuje nam również taką diametralną zmianę, ale w kwestiach naszego poznania. Kant proponuje nam, żebyśmy przestali się dostosowywać do rzeczy, które poznajemy i żebyśmy pozwolili, żeby te rzeczy zaczęły się dostosowywać do nas. I o co mu chodzi? Bo tak troszkę dziwnie to brzmi. Kantowi chodziło o to, żebyśmy nie próbowali wychodzić poza nasze aprioryczne czynniki w kwestiach poznania. Chodziło mu o to, żebyśmy tworzyli naukę i naszą wiedzę o świecie dokładnie w taki sposób, w jaki poznajemy. Kant sam mówił, że Galileusz popchnął kulkę z taką prędkością, jaką sam mu nadał. My nie jesteśmy w stanie wyjść poza to, jak my postrzegamy, jak my ten świat poznajemy. No, może on faktycznie jest inny, niż my go widzimy, ale nigdy się tego nie dowiemy. To jest coś, co jest poza nami. Nie możemy przestać myśleć przestrzennie i czasowo, ani w kategoriach naszego intelektu. To jest coś, co jest nieodłączną częścią nas. Dlatego Kant proponuje nam taką zmianę. Kolejną częścią naszego umysłu, która robi to samo, co intelekt, tylko nie ogranicza się niczym, tak ogólnie można powiedzieć, no to jest nasz rozum, który wydaje sądy metafizyczne. To jest ta część naszego umysłu, no, która jest nam niezbędna, jest konieczna, bo człowiek potrzebuje takiej pewności, dojścia do takiej pewności o tym świecie, a nie zawsze jesteśmy w stanie ją osiągnąć w sposób analityczny, w sposób naukowy. Dokładnie to widać w starożytności, gdzie ludzie tłumaczyli sobie po prostu wszystko poprzez odwoływanie się do bogów. Zjawiska atmosferyczne, klęski, szczęścia, nieszczęścia, wszystko. To jest część naszego umysłu, która jest nam potrzebna, pomaga nam douzupełniać naszą wiedzę, mimo iż nie tworzy wiedzy prawdziwej. Kant na potwierdzenie swojej wiedzy krytykuje nam większość zdobyczy metafizycznych, które dotąd uzyskaliśmy. Skrytykuje nam większość dowodów na istnienie Boga, skrytykuje nam ideę duszy, skrytykuje nam ideę wszechświata.
Jeżeli chodzi o jego krytykę dowodów na istnienie Boga, to taką najsłynniejszą jego krytyką jest krytyka dowodu ontologicznego świętego Anselma. Dowodu ontologicznego, czyli święty Anselm wysuwał wniosek, że Bóg istnieje z samego tylko pojęcia Boga. Kant natomiast w krytyce odpowiada, że nie można wnioskować istnienia czegoś z jego pojęcia, ponieważ istnienie to nie jest cecha. Istnienie można sprawdzić tylko i wyłącznie doświadczalnie. Jeżeli chodzi o ideę duszy, no to idea duszy w metafizyce to jest substancja, która ponieważ nie jest niematerialna, to jest substancją prostą, a ponieważ jest substancją prostą, spirytualistyczną, no to jest nieśmiertelna. Ale tutaj błąd jest już popełniany na samym początku, bo my mówiąc o duszy posługujemy się kategorią substancji, a substancja przecież nie jest czymś, co musi istnieć realnie. Substancja jest kategorią naszego intelektu. Jeżeli chodzi o ideę wszechświata, no to tutaj Kant pokazuje nam, że tezy metafizyki są tak samo prawdziwe, jak i antytezy. Albo są tak samo nieprawdziwe. Teza, że świat ma początek w czasie i przestrzeni, jest tak samo nieprawdziwa, jak to, że świat nie ma początku w czasie ani przestrzeni. Dlaczego są tak samo nieprawdziwe? Z tego względu, że czas i przestrzeń to są kategorie naszego intelektu. Czas i przestrzeń nie muszą istnieć realnie. Świat nie musi mieć początku w przestrzeni ani czasie. To może być coś, co w świecie zewnętrznym w ogóle nie istnieje. To może być coś tylko i wyłącznie, co jest w nas. Coś, w jaki sposób my postrzegamy. Kant też mówi nam, że tak samo nieprawdziwa jest teza, że świat składa się z części, które są proste albo z tych prostych części zbudowane. No i antyteza, czyli że świat nie składa się ani z prostych części, ani z czegoś, co jest z tych prostych części zbudowane. Są tak samo nieprawdziwe, ponieważ myślenie w kategoriach części, łączenia czegoś w jedność jest kategorią naszego intelektu. Kolejną jego tezą była teza o wolności. Kant nam mówi, że to, że my posiadamy wolność, jak i to, że my wolności nie posiadamy, a wszystko odbywa się wedle praw determinizmu, jest tak samo prawdziwe. Z tego względu, że w świecie zewnętrznym wyróżniamy ten determinizm, widzimy, że jedna rzecz powoduje drugą rzecz, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy mogli być wolni w naszym świecie myślowym. My wciąż możemy wierzyć, że tą wolność mamy. Tak samo prawdziwa jest również teza, że Bóg istnieje, jak i że Bóg nie istnieje. No bo w świecie zewnętrznym nie widzimy Boga, nie wyróżniamy Go, nie możemy Go w ten sposób poznać, ale możemy myśleć, że ten Bóg istnieje. W naszym umyśle On istnieć może i możemy sobie tłumaczyć Bogiem świat, który nas otacza. No ale dobra, Kant zjeżdża nam całą metafizykę z góry do góry, a później mówi, że no fakt, zjechałam metafizykę, ale to nie znaczy, że metafizyka nie jest przydatna. Kant obala nam dowodowość metafizyki, ale nie obala nam tez metafizyki. Kant uważa, że metafizyka idealnie zgadza się z postulatami stawianymi przez życie. Że osoba, która kieruje się w życiu metafizyką, po prostu ma lepsze życie, lepiej się jej takiej osobie żyje, niż osoba, która tej metafizyki w życiu nie ma, która tą metafizyką się nie kieruje. To była taka najbardziej niedowiedziona część jego filozofii, aczkolwiek Kant całe życie był osobą głęboko wierzącą i po prostu obserwował, Że metafizyka bardzo pomaga nam w życiu, że to jest coś, co zgadza się z postulatami stawianymi przez życie. No bo faktycznie, my może i duszy nie posiadamy, ale myślenie, że my tą duszę mamy, jest gwarancją naszego moralnego życia. Istnienie Boga natomiast jest gwarancją sprawiedliwości, mimo iż że na tym świecie nasze życie nie do końca jest takie, jak byśmy sobie wyobrażali, nie odczuwamy tej sprawiedliwości, widzimy winę, widzimy zewsząd złość, którą nas otacza, no to po śmierci mamy tą pewność, mamy tą myśl, że i tak zostaniemy za to sprawiedliwie potraktowani przez Boga. I że dobrzy zawsze na samym końcu otrzymają dobro, a źli, mimo iż na ziemi mogli mieć dobro, na górze już tak niekoniecznie musi być. Tak samo myślenie, że my posiadamy wolność, która jest nam dana od Boga, również pomaga nam lepiej żyć. No bo myśląc, że my tą wolność posiadamy, jesteśmy w stanie osiągnąć więcej, jesteśmy w stanie przekraczać swoje granice i jesteśmy po prostu bardziej szczęśliwi. To już tyle na dzisiaj. Oczywiście nie jest to wszystko, co Ty musisz wiedzieć o Kancie do matury. W podstawie programowej mamy jeszcze jego filozofię praktyczną, czyli imperatywy kategoryczne oraz pojęcie dobrej woli. Aczkolwiek to wideo już będzie tak długie, że podzielimy sobie na dwie części. Filozofię praktyczną Kanta zajmiemy się innym razem. Tobie życzę powodzenia na maturze. Jeżeli chciałbyś, żebym na jakiś konkretny temat nagrała dla Ciebie wideo, no to możesz oczywiście pisać w komentarzach. Zapraszam Cię też na mojego prywatnego Instagrama, gdzie będziesz w stanie bardziej poznać mnie i moje poglądy, tym czym ja się kieruję w życiu, co ja uważam za słuszne. A także proszę o zostawienie subskrypcji, komentarza, dzwoneczka i zapraszam Cię na moją stronę, gdzie jeszcze możesz umówić się do mnie na prywatne lekcje do matury z filozofii. Hej!